A w dzisiejszym odcinku mamy unboxing. Jak to się tam wymawia, to nie wiem. Wiem jedno. Mamy zestaw do, zestaw do y, pomiarów ciśnienia paliwa i od razu z takiej samej firmy, no jakoś lubię tą firmę, fajnie robi blokady nawet rozrządów, czasami pasują, czasami nie, ale to jest mniejsza sprawa, to nie o to chodzi. Mamy tu też taki tester wtryskiwaczy, a mianowicie pokazuję i objaśniam. Podłącza się, podłącza się ten tester pod zasilanie. Te piny wkłada się we wtryskiwacz. No to jakieś adapterki można, mogliby porobić, jakieś inne coś tam, cudawianki, ale jakie pieniądze, taki produkt. I on tu ma cztery, on tu ma cztery cykle, cztery cykle tak naprawdę pracy takiego wtryskiwacza, albo jeden taki shot, jeden tylko taki strzał, albo parę, albo on dosyć długo taktuje go, albo ciągle. I wtedy widzimy, i wtedy widzimy tam elektronika w środku w tym, w tym badziejstwie taktuje i wtedy widzimy, co taki wtryskiwacz wyrabia. Czy leje wtryskiwacz, czy ładnie rozpyla, w jakich okolicznościach, czy przy jednorazowym strzale podlewa, czy jak parę sekwencji wtrysku jest, to się coś z nim dzieje. Mianowicie te wszystkie zabawki, te wszystkie zabawki będą, są zakupione tylko i wyłącznie do jednego celu, żeby niebieskie szczęście odzyskało pełną moc, żeby pełen cuk był dostępny, że tak powiem, nie, nie czysto po polsku. No oczywiście tu jest papierów, papierologia, papierologia, papierologia i coś tam jeszcze. Adapterów tu jest naprawdę niewąsko. To jest jedna przedziałka. Tu widzimy jeszcze uszczelek, dali, różnych gumków. Mega, mega, mega dużo. Praktycznie prawdopodobnie tym zestawem się można wkręcić we wszystko. I tu jeszcze, i tu jeszcze na, na dole pełno węży. Węży adapterków. Tu widzimy takie śmieszne zabezpieczenie. Takie śmieszne szybko złącze. To też gdzieś widziałem. Nie pamiętam, czy ja to w Fordzie widziałem, czy w Maździe benzynowych. Przy, przy benzynowych y, układach taki, taki, takie śmieszne złącze. Tu widzimy, widzimy proste wejście, wyjście. Naprawdę jest mega, mega. Widzę nawet, nawet z luzu dałem jakiegoś węża, żeby sobie wybrnąć. Naprawdę. Aha, to jest, to jest taki adapter. To jest taki adapter, gdzie się wpina i nadmiar paliwa się upuszcza, żeby odpowietrzyć cały ten układ. Jest mega, mega, mega dużo, dużo fajnych, dziwnych rzeczy niestworzonych. Zobaczymy, co to, co tak naprawdę ten zestaw potrafi. I zobaczymy. A, już widzę, coś jest tu niekompletne.
To jest takie. No, tu nie ma tego szybko złącza. Także jakiegoś Chińczyka, Chińczyka poniosło. No ale powiedzmy, że może tego nie trzeba będzie zakładać. Nie wiem. Zobaczymy. Na pewno, na pewno z tego, na pewno tym zestawem, albo tym, <laughs> tym sprawdzimy ciśnienie paliwa, jakie panuje w listwie, a tym właśnie, tym właśnie testerkiem sprawdzimy sobie wtryski, żeby zobaczyć, czy może nie ma problemu z rozpylaniem tych wtryskiwaczy. Także zobaczymy, co to, co to pokaże. Tuż niebawem, tuż niebawem. Nie obiecuję, że szybko, ale, ale będę się brał za, za niebieskie szczęście, bo nie może być taki wykres poszarpany górą. Tam są na pewno jakieś problemy paliwowe, bo ja te problemy czułem na drodze. To celem, celem tylko, yy, celem nauk badawczych pojechałem właśnie na hamownię po to, żeby sprawdzić i dowiedzieć się w stu procentach, że ten problem istnieje. Bo ten problem jest, to nie jest tak, że ten problem jest od wczoraj, ani, ani od przedwczoraj. Ten problem zaistniał dosyć długo. Zdaje mi się, że ten problem zaistniał od momentu, kiedy, kiedy ona miała dłuższy postój. No ale to się okaże, to się okaże. Ja tak to mniej więcej czułem, że, że problem istnieje właśnie od momentu postoju, a, a jak wyszło, tak wyszło. No i cóż, trzeba teraz diagnozować i zobaczymy, co to będzie. Także mam, mam taki zestaw i zobaczymy, co to z tego będzie.